Dzień dobry, tu wiadomości Państwa Piesto, nazywam się Daniel Piesto i mam dla Was trzy wiadomości dotyczące rynku nieruchomości. Pierwsza, zaczynam od pierwszej, jest taka, że jest nowy raport firmy doradczej na rynku nieruchomości o nazwie Avison Young, z którego wynika, że jest o wiele mniej transakcji na rynku inwestycyjnym nieruchomościowym w Polsce. Rynek inwestycyjny dotyczy lokali komercyjnych, magazynowych i biur generalnie, więc lokali użytkowych można powiedzieć. I wartość transakcji na polskim rynku inwestycyjnym od stycznia do końca maja to około 800 milionów euro, dwa razy mniej niż w analogicznym okresie 2021 i 2022 roku, szacuje Avison Young. Jak podają eksperci, zabrakło dużych transakcji, które w pierwszym kwartale 2022 roku stanowiły 75% wszystkich transakcji. I widać to na tym wykresie, że są takie strzały, takie mocne wzrosty. To właśnie wynika z tego, że mamy jakieś pojedyncze transakcje, tak jak The Warsaw Hub, które podbijają to wszystko. Mimo to transakcji ogólnie jest coraz mniej i to, że nie ma dużych strzałów, to nie znaczy, że rynek jest tak jak wcześniej, tylko nie ma dużych strzałów, tylko po prostu rynek jest gorszy, jest słabszy niż to było, niż to miało miejsce rok temu czy 2 lata temu. Eksperci Avison Young wskazują, że w ciągu 5 miesięcy tego roku na rynku biur zawarto tylko 7 transakcji Core Plus. I tutaj zanim przejdę dalej, to wyjaśnię, co to jest Core Plus. Więc mamy taką gradację inwestycji. Wygląda to tak, że najpierw mamy Core, później jest Core Plus, później mamy Value Add i następnie Opportunistic, czyli oportunistyczne. Taki podział Core, Core Plus, cztery poziomy. I inwestycje, które nie wymagają żadnego dodatkowego wkładu, żadnego dodatkowego remontu, rebrandingu czy jakiegoś podniesienia wartości, to jest core, czyli rdzeń po polsku. I to można porównać do takiego gotowca inwestycyjnego, czyli mamy firmę inwestycyjną, która kupuje gotowca inwestycyjnego w centrum miasta, bezpieczny temat, jakieś wynajęte już dla jakiejś dużej firmy najlepiej i tam rentowności są najmniejsze. Czyli taka firma pozyskuje pieniądze na poziomie na przykład 2% i wynajmuje na 3%. To wtedy jest po prostu najniższa rentowność, największe bezpieczeństwo. Core Plus to jest jednak podniesienie trochę tej wartości, na przykład, nie wiem, odmalowanie, czy nie wiem, czegoś, wyremontowanie jakichś balkonów, <laughs> trochę szyję, ale jakiś minimalny wkład, żeby podnieść wartość i podnieść również no, rentowność. No, mamy też tutaj, mówimy przy Core Plus, może to być trochę gorsza lokalizacja. Następnie jest Value Add, czyli typowo kupujemy, na przykład budujemy coś i następnie no, komercjalizujemy, to podnosimy wartość i ja osobiście najbardziej lubię tę część, a jest jeszcze opportunistic, czyli oportunistyczne takie, gdzie jest jakaś spora, spora przeszkoda w inwestycji i ona może dotyczyć kwestii prawnej, może dotyczyć kwestii technicznej. Jeżeli ją rozwiążemy, mamy ponadprzeciętne zyski. I te są znowu, te inwestycje no, są oczywiście najbardziej rentowne, ale jest też największe ryzyko i najtrudniej takie skalować. Także na oportunistycznych było mało, głównie to były Core Plus, tak. Także było ich ogólnie mało, ale jeżeli już były, to były raczej należące do tych bezpieczniejszych. I miały miejsce, dotyczyły budynków w Warszawie poza centrum miasta. Wśród transakcji magazynowych od początku roku wyraźnie widać dominację regionów zachodnich pod względem lokalizacji, głównie Dolnego Śląska, wskazują analitycy tejże firmy. Według analityków w drugim półroczu w każdym sektorze rynku komercyjnego będą dominować aktywa oportunistyczne i value add. Niemniej jednak najlepsze biurowce, czy to w Warszawie, czy w głównych miastach regionalnych, ale też magazyny, powinny również cieszyć się zainteresowaniem inwestorów, przewidują. Druga wiadomość, zdaniem Eurostatu w Polsce jest najwięcej przeludnionych mieszkań w porównaniu ze wszystkimi innymi krajami Europy. Czyli przodujemy w przeludnionych mieszkaniach. Jak widzicie na wykresie, 65% polskich najemców mieszka w za małym mieszkaniu. Tak wynika z szacunków HREIT na podstawie danych Europejskiego Urzędu Statystycznego za 2022 rok. I to jest najgorszy wynik, za nami jest Łotwa i Słowacja. Warto zwrócić uwagę na błędy tychże badań. To znaczy, zdaniem liczone są te, przeludnienie jest liczone w taki sposób, że właściwie każda kawalerka, w której mieszka przynajmniej jedna osoba, jest przeludniona, dlatego że brakuje drugiego lokalu, takiego jak salon albo dodatkowa sypialnia. Więc my po prostu mieszkamy w małych mieszkaniach, a słowo przeludnione jest na wyrost. Nie zmienia to faktu, że liczba, tak odsetek kawalerek na wszystkie mieszkania mniej więcej we wszystkich krajach europejskich jest porównywalny. Także mamy takie dane i wynika z nich, że żyjemy po prostu w małych mieszkaniach. I z czego to wynika? No, weźmy też pod uwagę, że jest to 2022 rok. Wcześniej nie byliśmy na pierwszym miejscu, a wiadomo, co się wydarzyło, wojna na Ukrainie i mnóstwo osób przyjechało do Polski, co spowodowało, że był jeszcze większy popyt na małe mieszkania i na pokoje w mieszkaniach, co powoduje, że najemcy po prostu mieszkają w przeludnionych mieszkaniach. To jest jakby normalna kolej rzeczy, aczkolwiek też trzeba wziąć pod uwagę, że i tak samo napływali ludzie do innych państw europejskich Może wyjątkowo dużo do Polski, ale również na Słowację, do Rumunii, do krajów skandynawskich, bałtyckich, też do Niemiec bardzo dużo. I to tam nie miało takiego odzwierciedlenia. Być może dlatego, że po prostu PKB per capita Polski jest niższe niż tych krajów i poza Rumunią i nie stać nas na większe mieszkania. Taki jest mój komentarz. Natomiast zdaniem TVN24 przyczyną takiej sytuacji jest utrudniony dostęp do kredytów. Trzecia wiadomość. Minister Buda powiedział, że najważniejszym programem w zakresie budownictwa mieszkaniowego jest kredyt 2%. I startuje on 3 lipca. I tu cytat. Poprzez ofertę bankową program będzie udostępniał tani kredyt na poziomie 2% dla tych osób, które budują pierwsze mieszkanie i nie ukończyli 45 lat. Natomiast ta kwota 1 600 000 000 złotych głównie będzie dotyczyć budownictwa komunalnego, czyli budowy budynków komunalnych, które będą później albo na preferencyjnych warunkach, albo za darmo udostępnione osobom, które zdaniem rządu potrzebują mieszkań. Moim zdaniem to nie jest najlepsza droga, żeby robić budownictwo komunalne, tylko żeby upraszczać system, w ogóle cały proces budowy nieruchomości, żeby go upraszczać, żeby był tańszy, żeby łatwiej można było budować i przez to, żeby koszt uzyskania metra kwadratowego powierzchni użytkowej mieszkalnej był mniejszy. Wzrósł znacząco. Pamiętam, jak rozmawiałem z deweloperami jakieś 5 lat temu i mówili, że no za 2,5, 3,5 jesteś w stanie zbudować metr kwadratowy przy takim domku albo przy szeregowcu, a dzisiaj mówimy bardziej o kwotach 6 tysięcy, więc jeżeli to wzrosło o 100% w 5 lat, no to ceny nieruchomości, jeżeli mamy obrót, no to ceny nieruchomości również siłą rzeczy będą rosły z czasem. Także wystarczy obniżyć koszty, o ile to możliwe oczywiście, takie administracyjne koszty, a z tego co wiem jest to możliwe i wtedy rynek nieruchomości, ludzi byłoby stać na nieruchomości. Jeżeli idziemy w budownictwo to takie państwowe, no to idziemy w przeciwnym kierunku, czyli państwo będzie po prostu dokładać pieniędzy do popytu. I tutaj minister Buda chwali się tym, że wcześniejsze rządy wydawały 40 do 80 milionów złotych na budownictwo komunalne, a my będziemy wydawać 1 600 000 000, czyli po prostu ruszamy z tym tematem na maksa. Także zwróćcie też uwagę, że mówiłem w pierwszej wiadomości o tym, że prawie w pół roku wydano 800 milionów euro, czyli załóżmy, że 4 miliardy złotych poszły na inwestycje, rynek inwestycyjny, a tutaj jest miliard 600 milionów rocznie, czyli 800 Milionów złotych na pół roku, czyli pięciokrotnie mniej niż rynek inwestycyjny. Czyli to nie jest tak, że to jest bardzo odczuwalne na rynku, ten 1 600 000 000 złotych, no ale jednak jest to bardzo dużo pieniędzy, które trafia na ten rynek. Napiszcie mi w komentarzach, co wy sądzicie o tychże inwestycjach i państwowych, i komercyjnych. I do zobaczenia w kolejnym odcinku Wiadomości Państwa Piesto. Zapraszam na szkolenie na naszej stronie panstwopiesto.pl. Cześć!